Stalówka zatrzymana przez rezerwy Ełkaesu Łódź, Olimpia Grudziądz lider, Warta Poznań niepokonana od drugiej kolejki. Witajcie na podsumowaniu dziewiątej kolejki Betclic drugiej ligi. Omówmy sobie na sam start wyniki tej dziewiątej kolejki. Zagłębie Sosnowiec pewnie pokonuje Świt trzy zero, tak samo Podbeskidzie pewnie ogrywa Unię Skierniewice, Rezerwy Ełkaesu zatrzymują Stalówkę, Warciarze wciąż niepokonani. Omówmy sobie każdy mecz tej kolejki. Kolejkę zaczynaliśmy w Sosnowcu, gdzie Zagłębie po ostatnio wygranej w Bielsku nad Rekordem chciał znowu wygrać i uwierzyć, że jednak ta liga jest łatwa. Pewnie pokonali Świt, a Świt ostatnio jest bez punktów. Kolejny ważny mecz czekał Stalówkę. Stalówka, która wtedy była liderem drugiej ligi. Przed meczem zadanie było proste, pokonać rezerwy i umocnić się na górze. Jednak rezerwy Ełkaesu stawiły opór i mecz kończy się remisem. W sobotę gramy w Poznaniu. Warta, która od drugiej kolejki nie przegrywa, gra z Sokołem Kleczew. Warta w tym meczu wyglądała świetnie i strzelili więcej niż jedną bramkę. Warta poprzez ostatnio dobre mecze kończy wysoko w tabeli, co jest plusem. Hutnik Kraków podejmował Rekord. Rekord, który ostatni raz wygrał miesiąc temu. Rekord chciał się odkuć i był blisko, lecz w ostatnich minutach znowu stracili i tylko urywają punkt Hutnikowi. Chojniczanka, Chojnice, która ostatnio zmieniła trenera, grała z rezerwami Śląska. Chojniczanka musiała wygrać ten mecz, aby nie utknąć w strefie spadkowej na dobre. Pierwsza połowa świetna, lecz w drugiej cały skład się posypał. Śląsk strzelił aż cztery bramki i jedzie do Wrocławia z trzema punktami. Chojniczanka natomiast coraz bardziej bliżej spadku niż awansu. Podbeskidzie po dwóch meczach po trzy dni grała z Unia Skierniewice. Szalejący Beniaminek nie dał rady w Bielsku. Podbeskidzie wyglądało świetnie mimo lekko słabej drugiej połowy. Podbeskidzie rozbija Unię trzy zero i dzięki ścisku w tabeli awansowali do strefy barażowej o awans, czyli tam, gdzie mieli być od początku sezonu, skoro startowali jako faworyt do awansu. Olimpia Grudziądz, która ostatnio gra znakomicie, podejmowała G K S Jastrzębie. Olimpia musiała to wygrać i to zadanie wykonała. Olimpia jest liderem po tej kolejce i mogłaby być jednym z faworytów do awansu. Podhale Nowy Targ podejmowało K K S Kalisz. Podhale wciąż jest niepokonane, bo zremisowali ten mecz jeden jeden. Gole padały w pierwszej połowie. Podhale wciąż niepokonane, co jest super wiadomością jak na Beniaminka, tylko minusem może być duża liczba remisów, bo gdyby zmieniali to na wygraną, to na spokojnie byłby lider. Na koniec gramy w Rzeszowie, gdzie Resovia podejmowała Sandecję.
Krótko mówiąc, Sandecja pewnie pokonuje dwa zero Resovię. Tak się prezentuje tabela po dziewiątej kolejce. Olimpia wskakuje na fotel lidera, Podbeskidzie i Sandecja wchodzą do strefy barażowej o awans, Zagłębie Sosnowiec wychodzi z strefy barażowej o utrzymanie, a spada tam Świt. Samodzielnym królem strzelców po dziewiątej kolejce zostaje Kacper Prusiński z Hutnika Kraków, aż osiem trafień. Gratulacje. Oto mecze kolejnej dziesiątej kolejki. Najciekawsze to Warty Poznań ze Stalówką, K K S-u z Olimpią Grudziądz, Sokoła Kleczew z Hutnikiem. Czekają nas derby Bielska Białej, Podbeskidzie podejmie Rekord. Na dziś to tyle.